Trzy słowa o meczu.
Zdecydowanie zagraliśmy dzisiaj najgorszy mecz w tej rundzie. Trzeba jasno powiedzieć, że no nie stanęliśmy na wysokości zadania. Przyjechaliśmy tu z myślą o trzech punktach, wyjeżdżamy z jednym. Dla nas to jest praktycznie porażka. Drużyna czarnych no niczym bardziej zaskoczyła. To, co powiedzieliśmy sobie w szatni, na pewno będą walczyć do upadłego i tak też czynili. My na tą walkę praktycznie nie odpowiedzieliśmy taką mądrością i dobrym rozegraniem piłki. No, przyniosło to tylko niestety jeden punkt. Przede wszystkim zawiodła dzisiaj środkowa, środkowa, znaczy linia, linia pomocy, która praktycznie nie kreowała zupełnie, zupełnie sytuacji, nie, nie, nie miała pomysłu na rozegranie piłki. Słabo to wyglądało również na bokach. Jedynie co mogę nie mieć, znaczy nie mam uwag do linii obrony, która, która zagrała na, na przyzwoitym poziomie. Pozostali praktycznie, czyli ci, którzy mieli być usposobieni ofensywnie, zagrali poniżej oczekiwań.
Dziękuję.